W ciągu 2 lat, od 2010 do 2012 roku na inwestycje w gminie Borzęcin wydano prawie 40 milionów złotych, z czego aż 22 to dofinansowanie zewnętrzne. Przez kolejne 2 lata ten inwestycyjny boom zostanie nieco ostudzony.
Środki z programowania 2007-2013 są praktycznie na wyczerpaniu, więc można powiedzieć, że w latach 2007-2012 prężyliśmy mocno muskuły. Natomiast teraz trzeba jednak wziąć ten głęboki oddech.
Po to, by w kolejnej perspektywie budżetowej Unii Europejskiej móc znowu inwestować. Po ostatnim szczycie w Brukseli już wiemy, że będą ku temu duże możliwości. 105,8 miliarda euro, w tym aż 73 na tak zwaną politykę spójności i prawie 30 na rolnictwo.
Jest taka koncepcja i taki plan, abyśmy kanalizację gminy Borzęcin kompleksowo zrealizowali w latach 2015-2018, co będzie kosztować około 50 milionów złotych.
Mniej inwestycji w tym roku i kolejnym 2014 oznacza, że w budżecie gminy Borzęcin nie ma dziury. Co więcej, jest nadwyżka prawie 4,5 miliona złotych tylko w tym roku.
Nadwyżkę, którą przeznaczamy na spłatę dotychczas zaciągniętych zobowiązań finansowych. Jest to celowa polityka gminy.
W sumie budżet gminy na 2013 rok to 30,5 miliona złotych po stronie dochodów i 26 milionów po stronie wydatków. Julita Majewska, Tarwizja.